Hej, cześć, z tej strony WebSon, ale tego się pewnie domyślacie. Witam Was w takim filmie, w takim audiologu bardziej, gdzie Wam wytłumaczę, co się działo przez ostatni tydzień i myślę, co się będzie działo teraz, później, nawet jakby w tym całym roku. W każdym razie akcja jest taka, że przez ten tydzień nie było filmów i w ogóle jakby żadnych wieści. Dlaczego? Dlatego, że byłem w szpitalu. Tak, byłem w szpitalu. Akcja taka, że w weekend tydzień temu normalnie się czułem, wszystko było spoko. W poniedziałek na lekcjach zaczął mnie brzuch boleć i no i jakby na tym się skończyło, że już tam po bólu, po zwolnieniu do domu i tak dalej, i tak dalej. W końcu wieczorem trafiłem na pogotowie, gdzie mi dali zastrzyk. No i powiedzmy tak, że było lepiej, odesłali mnie do domu z bolącym jednocześnie i brzuchem, i tyłkiem, no bo gdzieś mnie nakłuć musieli, prawda? <laughs> Także to. No i niby było wszystko spoko, ale we wtorek jakoś się tak jeszcze źle czułem rano, no to stwierdziliśmy z rodzicami, że w takim razie nie idę do szkoły, nie? No i że najlepiej jakbym poszedł do lekarza w takim razie, nie? Po prostu. No to mówię, że spoko, no to sobie pójdę. Ale jak wstałem i poczułem po prostu, że nie mogę chodzić, po prostu byłem taki słaby, że nie mogłem wstać z wyra, nie? To stwierdziłem, że skoro ledwo dochodzę tam do drugiego pokoju czy do kuchni, no to też do lekarza to już w ogóle, nie? Na drugie pół miasta przejść, żeby dojść do lekarza, to nie dam rady przecież. Także jak tam ojciec wrócił po południu z pracy, no to już samochodem, no to do lekarza i wszystko spoko. No, a lekarz stwierdził co? Lekarz stwierdził, że wyrostek. I odesłał mnie do szpitala na chirurgię. Także to jest historia zeszłego tygodnia. Jak trafiłem na chirurgię, to tylko się bałem, żeby nie było tej samej baby, co była poprzedniego dnia na pogotowiu, jak mnie tam przyjmowali, co mi dała ten zastrzyk i powiedziała, że wszystko w porządku i do domu. Bo nie wiem normalnie, co bym jej zrobił, albo jak ona by się wkurzyła, że ja tu znowu jestem. Bardziej tego pierwszego bym się bał. No, ale w każdym razie tak i znowu zbadał mnie kolejny doktor, dusił mnie po tym brzuchu, który mnie cholernie bolał. No i stwierdził co? Na stół, nie? Na stół wytniemy i wszystko będzie spoko. Ale takie no, kuźwa, nie? No nie za dużo na jeden dzień. No ale co, położyli mnie do tego szpitala, wieczorem mnie już od razu w ten wtorek mnie kroili praktycznie. No i niby wszystko spoko, nie?
Ten tam ogólnie z wtorku, z nocy to nie za wiele pamiętam, no bo tam wiadomo, podali tam jakiegoś głupiego jasia czy coś tam i narkoza, i wycinanie i tak dalej. W ogóle śmieszna historia jest z tym związana trochę, ale to może kiedy indziej. Tutaj miały być bardziej informacje. Także, no i tak to było, nie? W środę się budzę, wiadomo, tam boleć dalej boli, nie? Ale w każdym razie boli teraz już zaszyta dziura w brzuchu, a nie, kurczę, ten. No. Nie ten wyrostek, nie? No i w każdym razie tak przeleżałem do piątku. W piątek dostałem wypis i wróciłem do domu, po czym jeszcze i tak przeleżałem cały dzień w łóżku, cały weekend praktycznie też w łóżku, no i co? No i ogólnie mam problem z lekcjami teraz, bo to jednak w liceum to już jest cały tydzień do nadrobienia, to trochę jest, ale no jakoś trzeba, nie? W każdym razie dzisiaj jest poniedziałek, jeszcze też nie poszedłem, bo tak nie do końca jeszcze się czuję najlepiej, ale myślę, że w tym tygodniu już normalnie wrócę do szkoły i też nie wiem jak z filmami w tym tygodniu, mam jeszcze jeden, chyba tak, mam jeszcze jeden nagrany z Mad Maxa i nie wiem jak to tam dalej będzie. W każdym razie myślałem, żeby ten tydzień jeszcze zrobić przerwy, aczkolwiek zobaczę, nie? Może jeszcze na przykład, nie wiem, nagram dzisiaj jakiś film i wtedy byście mieli dzisiaj te informacje w środę i na przykład w piątek, nie? A ja myślę, że do weekendu to już powinno być wszystko ok. 2 tygodnie jednak to już jest jakiś tam czas, po jakim powinno być lepiej, co nie? Jedynym bólem dla mnie jest to, że ja nie mogę jeść normalnie, co nie? Mogę jeść na śniadanie normalnie kanapka z masłem i to jest tyle. Później na obiad tam jakiś kawałek gotowanego mięsa i sucha pyra. I to jest wszystko. No i ewentualnie na kolację też chleb z masłem. Super. No i też to nadrabianie w szkole, bo to jest tydzień nieobecności i tego jest dużo jak cholera, także mam co robić, powiedzmy. A wiadomo, gdzieś jakby w to wszystko wpleść jeszcze YouTube'a to trochę trudno. Ale się postaram, także mówię, w tym tygodniu na pewno jeszcze będziecie mieli jeden odcinek z Mad Maxa, później się zobaczy. No i jeśli chodzi o plany na przyszłość, to ogólnie miałem taki pomysł, na taki pomysł wpadłem któregoś dnia, że po prostu zrobimy tak. Teraz mam praktycznie 3 serie, tak? Czyli mam Assassin's Creed'a, mam Mad Maxa i mam The Walking Dead'a.
I zrobimy tak. Mad Max, jak już się ogarnę w sensie, nie? Czyli że już tam będę na bieżąco z lekcjami i będę się dobrze czuł. Tak całkiem, to będzie tak. Od poniedziałku do piątku codziennie Mad Max i to, żeby go skończyć i w ogóle, bo ja fabularnie nic w nim nie robiłem. Jednak kiedy wczoraj spojrzałem, co ja tam mam zrobione, okazało się, że ja mam wyczyszczone już jakąś 1/3 mapy w ogóle, a jeżdżąc dalej, to już po prostu są zupełnie inne tereny, innych jakby tam jakichś wodzów i tak dalej, i tak dalej. A też nie chciałem jakby robić całkiem wszystkiego tego pobocznego poza odcinkiem, wiadomo, żeby wam pokazać, jak to tam jest. Różne jakieś tam konwoje, odbijania różnych też baz, czy takie tam, zdobywanie jakichś dodatkowych komponentów. W każdym razie samochód i Max już są tak rozbudowani, że jak wam odpalę grę w nowym odcinku, to się nie ogarniecie pewnie, o co chodzi na początku. Tak samo ta twierdza Grzeta, okazało się, że to się da rozbudowywać tak dosyć bardzo i ona już tam ma jakiś drugi czy trzeci level nawet. No, ale w każdym razie tak, Mad Max od poniedziałku do piątku, w weekendy The Walking Dead albo we wtorek i w czwartek The Walking Dead. Nad tym się jeszcze zastanowię. W każdym razie będziecie mieli 5 Mad Maxów i 2 The Walking Deady na pewno w tygodniu. I co z Assassin's Creedem? No nie ukrywam, że ja bym to chciał skończyć, tak? Chciałbym skończyć tę serię, ale ona ma dosyć mało wyświetleń, nie oglądacie tego. Ja rozumiem, że to już jest stara gra, można ją za taką uważać, ale ja jeszcze dokończę sobie tą dwójkę, później się zastanowię, czy robić Brotherhooda i tak dalej, i tak dalej. Assassin's Creedem, którego na pewno nagram, to jest wychodzący w tym roku Syndykat. Po prostu jak będzie tylko premiera Syndykatu, jadę, kupuję i nagrywam, co nie? I wtedy po prostu możecie się wyżygać tym Syndykatem, ja go będę nagrywał 24 na dobę. Znaczy wiadomo, wtedy, kiedy nie trzeba będzie się aż tyle uczyć, co nie? I właśnie dlatego mam nadzieję, że do tego czasu skończę też tego Mad Maxa albo The Walking Deada, no bo żeby nie robić 10 tysięcy serii, co nie? Bo to jakby mija się z celem i to w ogóle jest trudne, niemożliwe do zrealizowania. Co dalej? Co dalej, co dalej, co ja jeszcze miałem mówić? Aha, i. Myślałem o jeszcze jednej serii, ale to na razie sobie pominiemy, bo mam ich teraz parę. Także to może kiedy indziej. Ale ten pomysł, który tak naprawdę z niego się zrodził ten kanał na samym początku, te gry z dzieciństwa. Było chyba 5 odcinków z Pokémon Yellow, po czym no, komputer mi padł i jakby Raf nie chciał współpracować.
Także ja nie wiedziałem do końca też, co tam z tym dalej będzie. Ale ogarnąłem sobie tak, że może nie róbmy tego na siłę takiej serii po prostu całej, że jadę jedną grę całą, tylko wymyśliłem sobie coś takiego. Jest gra jakaś, którą grałem naprawdę dużo w dzieciństwie czy coś takiego. Robię jeden filmik jakiś 20-30 minutowy i macie tam na przykład, nie wiem, raz na tydzień, raz na 2 tygodnie, na przykład w niedzielę, taki filmik z jakiejś starej gry. Takie trochę one-shoty, takie jednorazowe playsy w jakąś grę. No i ogólnie myślałem tyle wymyśliłem. To są moje plany jakby na ten rok, tak? Czyli praktycznie 3 miesiące. Październik, listopad, grudzień. Do premiery Assassin's Creed Syndicate muszę się wyrobić ze skończeniem Mad Maxa bądź The Walking Deada. Bardziej bym wolał Mad Maxa skończyć. Znaczy myślę, że The Walking Deada też, bo to tam jest kilka epizodów tylko, ale to jest i tak jakby fabularne i krócej niż tam te ileś godzin się tego nie da zrobić. <clears throat> Tak mi trochę głos odbiera, aczkolwiek nie wiem czemu, może przez to, że teraz mniej mówię jakby. Dobra, nie wiem, co mi tutaj zatrzymało nagrywanie, ale okej. Jedziemy dalej, znaczy jedziemy dalej, ja już właśnie w tym momencie właściwie chciałbym się z wami pożegnać. Powiedziałem, co miałem, co się działo, co mam nadzieję będzie się dalej działo. No i tak, wielkie dzięki za odsłuchanie tych informacji. Trzymajcie się, zdrowia wam życzę, wy mi też życzcie. Wiecie, co robić tam na dole. Żegnam się, na razie, cześć, yo, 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 yo.